Witam serdecznie, nazywam się Michał Dobosz, jesteśmy w sklepie Decofire, gdzie stawiamy na jakość, a tą jakością są ekspresy marki Jura. I w dzisiejszym odcinku chciałem Wam zaprezentować modele Jura Ena osiem w dwóch kolorach, full touche, czyli panel dotykowy. Zaczynamy prezentację. Ena osiem Full Touch występuje w dwóch kolorach, kolor biały i kolor czarny. Ekspresy są całe białe albo całe czarne. Front i góra jest matowa, boki natomiast są na wysoki połysk i tak samo w białym, jak i w czarnym. Naprawdę ten ekspres wygląda wyjątkowo, jest niesamowicie elegancki. Zarówno biały, jak i czarny będzie pasował naprawdę do każdej kuchni, niezależnie czy mamy kamień, drewno. Te kolory pasują do każdego materiału i wyglądają naprawdę świetnie. Robimy pierwsze odpalenie ekspresu. Jest podłączony do prądu. Cyk. Włączamy. Ustawiamy język. Wybieramy twardość wody. Mamy naprawdę miękką wodę. Testowaliśmy to na innych ekspresach, więc nie musimy tego sprawdzać na papierku. Do ekspresów Ena osiem można używać filtrów Claris Smart Mini, ewentualnie filtrów Claris Smart tych większych. Te większe są po prostu wydajniejsze, więc wygodniej, nie trzeba tak często filtra wymieniać. I ten, i ten się mieści w zbiorniku na wodę. O, i już mamy filtr włożony. Jeszcze napełnię to wodą. Nalałem wody. Do zbiornika na wodę mieści się jeden przecinek jeden litra. E, taka jest pojemność. Okay. Wkładamy. O. Tu mamy element, który również od czasu do czasu należy wyczyścić. On jest najbardziej widoczny. Tutaj kładziemy filiżanki, jeżeli przygotowujemy nasze specjały kawowe. To jest to. I niewidoczne elementy to jest również taka tacka. To jest ociekowe, yy, gdzie przepływa nam woda. Powiedzmy, jeżeli weźmiemy kawę, ekspres się płuka, to tu nam przeleje wodę. No i sama ta tacka, w której ten, ta woda się zbiera, resztki i tak dalej, i tak dalej. Więc jakby to jest cztery elementy, które od czasu do czasu należy wyczyścić. W trakcie pierwszego uruchomienia ekspres się musi przepłukać.
Jakby wszystkie procesy wykonuję sobie sam, tutaj niewiele trzeba robić, to jest naprawdę proste. Należy tylko wybrać odpowiednio język polski i wszystko już idzie gładko. Zmierzymy sobie teraz ekspres, żeby każdy z Was wiedział, czy akurat do Was do kuchni on się zmieści i damy radę go po prostu postawić w danym miejscu na blacie. Pomierzę najszersze miejsca ekspresu, więc tutaj razem z pojemnikiem na wodę on ma dwadzieścia siedem centymetrów, to jest najszersze miejsce. Głębokość to jest czterdzieści, niecałe czterdzieści pięć centymetrów na głębokość i trzydzieści jeden i pół centymetra na wysokość. Ekspres waży jedenaście kilogramów. Podłączenie do mleka, czyli jeżeli chcemy sobie zrobić kawę mleczną, musimy wężykiem podpiąć się albo do chłodziarki, tak jak tutaj, albo włożyć wężyk do kartona z mlekiem, bądź też jakiegoś pojemnika na mleko, który mamy. I to jest również z lewej strony. Jeżeli chcemy chłodziarkę, musimy to u siebie zaplanować, że podłączenie do mleka jest z lewej strony. Wylewka jest regulowana. Wylewka jest regulowana na wysokość od pięćdziesięciu pięciu do stu trzydziestu ośmiu milimetrów. Nie zrobimy latte w wysokiej szklance, natomiast to jest prawie czternaście centymetrów, gdzie możemy podłożyć tutaj szklankę całkiem nieźle. Wsypujemy kawę. Zbiornik na ziarna kawy ma pojemność stu dwudziestu ośmiu gram, czyli to będzie na jakieś dziesięć dwanaście kaw, które możemy zrobić na tym ekspresie. Ja tu wsypałem kawę, którą często pijemy, to jest La Crema Pellini. Dorzucamy ją do ekspresu w trakcie zakupów w naszym sklepie, także zachęcam do kontaktu z nami. Dobra, mamy wsypane ziarna kawy. Ekspres ma możliwość robienia kawy już ze zmielonej kawy, w związku z czym tutaj sypiemy zmieloną kawę, zamykamy. Ekspres już wie, że jest za mało zmielonej kawy, ponieważ jej nie wsypałem. Regulacja grubości namielania ziaren kawy. dziesięć specjałów kawowych, bardzo intuicyjny wyświetlacz dotykowy. Mamy możliwość programowania, czyszczenia, ustawiania wszystkich rzeczy, wybrania, jaką kawę chcemy pić, ustawiania jak ta kawa ma wyglądać, w sensie ile mleka, ile kawy, ile wody, jak mocne espresso. To wszystko jesteśmy w stanie sobie tutaj ustawić. Z ważnych rzeczy, ekspres ma możliwość sterowania nim za pomocą smartfona. Wewnątrz jest młynek Aroma G trzy i to, co najważniejsze, pulsacyjne zaparzanie kawy. Kawa espresso jak naprawdę z najlepszych kawiarni i ten ekspres taką kawę właśnie robi, którą zaraz tutaj sobie wykonamy. Ten specjał kawowy to jest espresso, mała filiżanka, czterdzieści mililitrów. Proszę zwróćcie uwagę, jak fantastyczną kremę robi ten ekspres. Proszę zwrócić uwagę, jak wyjątkową ekspres robi piankę mleczną. Ten specjał kawowy, który tutaj pokazujemy, to jest latte macchiato. Pianka mleczna u góry, a pomiędzy tym kawa. Kawa, która pięknie się rozlewa i naprawdę tworzy wyjątkowy wzór latte macchiato. Jura Ena osiem Full Touch, ekspres z kolorowym wyświetlaczem, yy, który jest dotykowy. Nie ma tutaj guzików, mamy panel dotykowy, co czyni go bardzo wyjątkowym. Kolorystyka, która czyni go bardzo eleganckim. Czy to czerń, czy biel, ekspres wygląda naprawdę świetnie i będzie prezentował się bardzo dobrze w każdej kuchni. Mi się mega podoba. Zdjęcia nie oddają tego e, wzornictwa, dlatego nakręciliśmy ten odcinek, żeby pokazać Państwu, e, jak ten ekspres wygląda w rzeczywistości. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach. E, zapraszam do kontaktu telefonicznego. E, odpowiemy na każde pytanie, rozwiejemy wszystkie wątpliwości, mm, dorzucimy kawę do zakupu, także zachęcam do skorzystania ze sklepu decofire kropka p l. Tymczasem widzimy się w następnym odcinku przy prezentacji kolejnego produktu.